Dokonało się. Wybrałem. Wcale nie, bo trochę wybraliście wy, a trochę wybrał ten. Odbieramy Enfielda. Jest nasz. Chodźcie.
Witam. Cześć.
Siemanie.
Cześć.
Czy to ten? No. Bo wiesz co, podjechałem i mówię, ej, one mają tyle różnych nazw, czy na pewno kupiliśmy dobrego?
Tego nie wiem. To nie ze mną kupowałem. Nie, nie u mnie kupowałeś.
Hmm? Kupiliśmy dobrego. Dasz się przejechać? <laughs> No cacy. To była najdłuższa podróż z Wrocławia do Warszawy. <laughs> Bywały dłuższe. <laughs> Z Katowic. Znaczek ci przyczepiłem krzywo, nie? Ta-ra-ta. Ej, naprawdę czuję przyjemność, co nie? Że narzędzia są, to znaczy, że nowy, jeszcze nie skradziony. No nie ma miejsca na szmatkę.
No tutaj szmatka może i by weszła, ale to się chyba nagrzewa.
No właśnie. Dziękuję.
Proszę bardzo. Oby się jeździło.
<laughs> Obym się, obym sobie w ogóle pojeździł. <laughs> Niech się motor zagrzeje. Ważne, że obuwie pasuje. Patrz, jakie ładne nawet.
Ty, nie śmierdzą takim tanim Chińczykiem, tylko normalnie.
Teraz uwaga.
Patrz, brandowane.
Tak.
Pyk, klucz.
Tuning musi być.
Pierwszy tuning zdejmiemy to, bo spadnie.
<laughs> Jaki tam silnik, przecież to...
No jak?
Cyk.
Rzędowy.
I co teraz?
No teraz będzie bardziej sportowo, będziesz lepiej wpadał w zakręty. Nie będzie tak siadał. Nie będzie się, nie będzie się wypluwało przodu.
Poleruj, Andrzej.
Utrzymanie tego to będzie...
A splunąłeś?
Nie wiem, ale nie da się tego wyczyścić. Kurczę, Mariuszowi to wszystko pasuje, nie?
Mariusz, a czy twoje buty za milion złotych, czy to plastikowe pasuje idealnie do dźwigni zmiany biegów?
I pa, i pa, chodź tu, patrz. Widziałeś, jak się kupuje buty?
Tak się kupuje buty.
Nie dość, że widać, że mam w skiecie dziurę, to jeszcze pasuje do dźwigni zmiany biegów.
Nie mam pojęcia, co można powiedzieć więcej o tym motocyklu, jak te obrazki mówią wszystko.
No. Trzeba jeździć, głaskać i się cieszyć.
I zobaczymy, co się z nim stanie po kilku miesiącach, czy będzie dalej taki piękny. Nie to, że mówię, że coś się z nim stanie, ale czy to się wszystko utrzyma w takiej piękności?
Ty, no ale ja, ja jeździłem testówką, która była dwa lata już u importera.
No.
I poza zadrapanym wydechem, który ktoś zadrapał, to motocykl wyglądał dokładnie tak jak ten z salonu.
Mhm.
Nic się nie stało.
Czyli trzeba jednak modyfikować. Zawieszenie, hamulce, tuning, wydatki.